Siema ludzie, z tej strony Megnes i słuchajcie, sam nie wierzę, jaki jestem głupi. Słuchajcie, przeszliśmy całe. Wszystko przeszliśmy. No i co, nie było głosu. I słuchajcie, ja mam teraz y, gorączkę. Jestem ogólnie chory. A więc przez no, kilka dni nie będzie odcinka. Słuchajcie, y, mówiłem też na, ale nie było głosu, a myślałem, że był. Mówiłem, że jesteśmy teraz na zdalnym nauczaniu od dzisiaj, bo wczoraj jeszcze od, normalnie w szkole byłem, no ale <coughs> od dzisiaj jesteśmy na zdalnym, no i myślałem, że będą się filmiki pojawiać częściej, ale jednak nie. Słuchajcie, dzisiaj zajmiemy się survivalem dniem, ma mając wszystkie rośliny. Dobra, więc mm, będzie ciekawie. Będzie ciekawie survival. On chyba ma siedem, pięć albo dziesięć fal. Słuchajcie, mamy no prawie wszystko, prawie wszystko. Nie mamy trzech roślin. A więc słuchajcie, robimy tak. Bierzemy kukurydzę, bierzemy to, bierzemy to. I ogólnie to nam zostają te rzeczy. O. I słuchajcie, potem zostają nam te rzeczy i możemy wziąć inne rośliny. Na początku podwójne słoneczka będą niepotrzebne. Wszystko jest teraz nam potrzebne. Jeszcze będę dawać te właśnie słoneczka, co nam dają kasę. Bo chcę zarobić trochę, a więc no. No nie. Dobra. Łatwo. Jak ja dawno nie grałem w Day. Słuchajcie, chyba z... No, ja gram w to ogólnie. Czekam, nie gram w to w ogóle poza odcinkami. Słuchajcie, a gramy już w to chyba z dwa tygodnie. Może trochę więcej, a więc no, trochę na Day nie byłem. Raczej nie mniej niż dwa tygodnie. Choć zrobilibyśmy to w dwa dni, ale no, nie miałem czasu za bardzo. Chociaż zrobilibyśmy to w dwa dni, jakbyśmy nawalali osiem godzin dziennie, może nawet więcej, a więc no, to nie było możliwe. Co ja robię? Nie mogę tak tego dać, słuchajcie. Ja tutaj będą dwie linie słoneczek, słuchajcie, podwójnych i będą jeszcze tamte słoneczka inne, a więc nie możemy w tym momencie robić takich głupich rzeczy. Musimy uważać, bo to jest survival. Przeszliśmy całą grę, mamy nowy achievement. Yy, pokażę wam go no gdzieś za około dwa odcinki, bo ten survival raczej nie będzie trwał jeden odcinek. Choć może się uda, ale pewien raczej nie, a więc Kiedyś pamiętam, jak y, na YouTubie mogłem dodawać odcinki, co mają pięćdziesiąt minut. Słuchajcie, teraz nie. A więc ja próbuję sobie y, pobrać nagrywarkę, taką lepszą, ale najpierw muszę wstawić wszystkie filmiki, których nie wstawiłem. A jest ich ze dwadzieścia, słuchajcie, a więc trochę tego będzie. Będziemy mieć lepszą nagrywarkę i dłuższe filmiki. Przynajmniej nie będzie już dwóch części. Prawdopodobnie, bo jeszcze nie wiem, jak ta nagrywarka będzie działać. Ale no. Chciałem powiedzieć, że nie wiem, jak ta działarka. Działarka. X D, dobra. Let's go. To jest gra family friendly, gdzie się y, odwala zombiakom głowy. A więc no, ogólnie to to jest sto procent dla dzieci. To mogą oglądać nawet, y, nie wiem, trzy, trzylatki, jak się y, odrąbuje zombiakom głowy. To przecież nic strasznego, nie? Znaczy ogólnie to to jest na podstawie gry i widać, że to jest gra, a więc no, nie jest tak źle. Słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, ale takie zombie, co mają język tak wystawiony, to słuchajcie, one szybciej idą. I to jest nasz problem. Czy postawimy pierwszego lodowego? Nie, no raczej nie. Ty, a może? Nie, no postawiałem pierwszego lodowego, nie no. Jest świetnie. Pyk. Tak on wygląda. On teraz nazywa się chyba Watermelon. Ale no. Ogólnie to melon, yy, watermelon to jest arbuz. Właśnie dlatego to nie jest melon, to jest arbuz. Ogólnie. To jest arbuz, to nie jest melon. Choć każdy myśli, że to jest melon, bo on się nazywa melon, ale to nie jest polska gra, więc wiadomo. Dobra. Musiałem na chwilę dać pauzę. Łatwo w tym momencie. Zaraz będziemy mieć kolejnego lodowego arbuza, a więc no, będzie, już jest bardzo dobrze. Od samego początku udało nam się już mieć arbuzy, a więc no. Kolejny lodowy pyk, piknie. Kurczę, już myślałem, że tędy nie pójdzie nikt. I on ogólnie to on właśnie zamraża na trzech liniach. A zwykły arbuz nie zamraża, ale Zadaje obrażenia na trzech liniach. Ogólnie to jak jest lodowy, to i zamraża, i ten, i tak dalej, a więc lodowy się bardzo opłaca. Dobra, a więc teraz yy, nie potrzebujemy już słoneczek. Nie potrzebujemy już tych gości, co oni tak spłaszczą. A więc ogólnie to my już to wygraliśmy. Subcio. Dobra, pyk. I teraz pyk. I jeden flag complete. To jest chyba siedem flag. Albo pięć, ale dziesięć to chyba pięć, siedem albo dziesięć i tyle. Tylko to podejrzewam. Słuchajcie, arbuzy są bardzo potrzebne. To nie jest potrzebne, za to to jest potrzebne. Kukurydza nie jest potrzebna, za to to jest potrzebne. To nie jest potrzebne, to też nie jest potrzebne. Możemy wziąć to. I no, co jeszcze? Możemy wziąć to. Tak. Ale słuchajcie, może jeszcze nie. Może jeszcze nie. Może już pójdziemy w takie bardziej... W taką mocną obronę. Dobra. Od samego początku daliśmy i słuchajcie, ogólnie to u mnie są jakby goście. O no, słuchajcie, może mi nie, nie musicie mi wierzyć, ale ja od razu wiedziałem, że pójdzie pierwszy zombiak, to właśnie ten z wiaderkiem. Ogólnie to prawie zawsze przychodzą pierwsze zombiaki, te co się dopiero pojawiają. Dobra. Dobra, łatwo. Jak na razie. I no. Już te lodowe arbuzy są takie O P, że właściwie to my już nawet nic nie musimy stawiać, ale stawiamy. Musimy. Znaczy nie musimy, ale tak będzie dobrze. Słuchajcie, ogólnie to ten pea shooter, co kosztuje dwieście, a potem na niego postawisz dwieście pięćdziesiąt, to on się można powiedzieć, że nie opłaca, ale fajnie wygląda, dlatego go. Nie wierzę, że usunąłem Marigolda. No ja po prostu w to nie wierzę. No nie. Słuchajcie, szkoda, że nie ma takiego ulepszenia do Marigolda, w sensie, że yy, chyba wiecie, o co chodzi, że taki Marigold yy, podwójny. To by było już naprawdę O P. Dobra. Pyk.
Dobra. A więc dobrze, że tam gdzie jest ten lodowy arbuz na samej górze, prawie. On tam poszedł, ten zombiak, bo przynajmniej mi zamroził tego na górze. Słuchajcie, takie piski tam są, bo i moja siostra jest i moja kuzynka, oczywiście obie są małe. A więc no. Dobra. Pyk. Dobra, mamy już teraz przepotężną linię obrony. Melony line. Yy. Są już. Nowy Archimerent, choć nawet nie wiedziałem, że achievementa można za to dostać, no ale najwyżej, no po prostu już wiem. Okej, może być. Serio, ogólnie to, ogólnie to teraz będziemy dawać już to. Potem jeszcze lodowy arbuz i dynia. I ze trzy rzędy kolców i to będzie równo ile chcemy. Dwa słoneczka szybko, dwa słoneczka szybko, dobra. Mamy to. Potwórny jest. Łatwo. No. Jest gituwa. Ja bym ogólnie chciał jeszcze postawić tych marigoldów, ale nie mamy ogólnie gdzie. Podwójnych słoneczek jeszcze mamy trochę do postawienia, więc no. Dobra. Druga fala mi się udało. O nie. Tylko nie ten gość. Dobra. Niepotrzebne. Potrzebne, niepotrzebne. Potrzebne, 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 potrzebne. I weźmiemy już teraz dynię. Oraz, mm, co my tutaj chcieliśmy? O, właśnie. Tego gościa, co zamraża. Potrzebujemy go. Czego my w tym momencie już nie potrzebujemy? Teraz nie będziemy się zajmować lodowymi. A więc dobra. Możemy to tak zrobić. No i piknie. I teraz postawiamy kolejnego. Zaraz. Jeszcze tylko cztery słoneczka. Raz, dwa, trzy i cztery, i pięć, i sześć, i siedem. I tak dalej, i tak dalej.
Dobra, słuchajcie, sobie trochę to przyciszę. O nie. Okej. Jednak to nam takie potrzebne nie było, no ale okej. Dobra, niech będzie. Po prostu zmarnowaliśmy i tyle. Nie, nie na tych dwóch samych liniach. Gościu, tak to się robi. Pyk. Pyk, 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 pyk. Co? Ty, młotki mam.